Cześć, pod ostatnim filmem z oświetleniem ambientowym w B M W sporo osób pytało mnie, czy zmieniłem już żarówki na te inne, które tam sugerowałem, na te moduły inne w zasadzie. I tak, zmieniłem. Ten moduł wygląda mniej więcej tak. To jest moduł oryginalny. I siebie w czwórce mam dwukolorową. Jak widać tutaj z lewej strony mamy biały i pomarańczowy. Ja zrobiłem tak, że zamiast białego zrobiłem niebieski, a pomarańczowy zostawiłem, to jest bursztyn bardziej, tak? To jest ten kolor B M W. Zostawiłem oryginalnie taki, jaki jest. I teraz mam zamiast białego mam no niebieski. Jak sobie wybieram w iDrive, jest tam chyba sport, a w ten pomarańczowy to jest to classic. Zaraz wam pokażę ten w samochodzie, jak to wygląda. A, jeszcze wspomnę tak, tu są cztery moduły, bo cztery boczki. Ja też dokupiłem potem moduł, to jest na to miejsce, gdzie są cup holdery pod klimatronikiem. I dokupiłem jeszcze do podświetlenia nóg. Do podświetlenia nóg ta firma, w sumie to mogę powiedzieć, jest to firma Wrap Tune. Te lampki do podświetlenia nóg po prostu im wysłałem i oni mi to przelutowali, e, wróciły z powrotem i mam teraz podświetlenie nóg niebieskie. Więc tak, po otwarciu samochodu nadal mam oświetlenie białe, tak jak jest to oryginalnie. I dopiero jak włączę światła, czy to mijania, czy, czy to pozycyjne, no to wtedy załączy się ten ambient. Więc tutaj jakby nadal jest standardowo. Otwieram drzwi, mam wszędzie podświetlenie białe, oryginalne. I teraz tak, po włączeniu na światła pozycyjne e, widać, że tutaj już mam niebieski ambient, tu mam niebieski. One są zdecydowanie mocniejsze od tych standardowych. Nie wiem, czy to tak będzie widać na kamerze, bo to wiadomo. Ja też sobie troszeczkę zmniejszyłem, bo były no po prostu za mocne aż, tak? Eee, zresztą zobaczmy sobie, jak to tutaj wygląda w ustawieniach. Jest tutaj oświetlenie ambientowe, jest to sport. Ja mam jasność, jak widać, na połowę, nie? Więc w tym momencie sobie zwiększę i no zdecydowanie jest to mocniej. Na żywo wygląda to jeszcze mocniej. Więc ja jakby zostawiam to sobie tutaj na kreskę zaraz za połową. I to jest ten sport, czyli zamiast tego białego oświetlenia. I jak zmieniam sobie na classic, no to jest ono dalej bursztynowe. I one też są mocniejsze. To nie jest tak, że zostawili mi te oryginalne, tylko te L E D zostały wymienione też najmocniejsze i jest to o wiele bardziej e, widoczne. E, Ogólnie bardzo polecam. Jest to w stylu O E M-owym zdecydowanie. Jedyne co, no to tak, trzeba zdjąć wszystkie boczki i tam w zasadzie trzeba, jest taka obudowa i z tej obudowy wyciągnąć tego L E D a, ten moduł L E D, podmienić go i będzie takie oświetlenie. Myślę, że naj, najtrudniejszą rzeczą no to jest po prostu zdjęcie tych wszystkich boczków. Wiadomo, tam jeżeli chodzi o oświetlenie nóg, jest to o wiele łatwiejsze. Tutaj się też zdejmuje, tylko to się ściąga w zasadzie i jest to niebieskie. Nie wiem, jak to będzie wyglądało na kamerze, no jakby ja tutaj widzę, jest to niebieskie, jak tutaj patrzę przez to, jest trochę tutaj jaśniejsze, ale jest to zdecydowanie no niebieski kolor. I możecie sobie tam wybrać w tej firmie, jakie chcecie, tam mają kilka ich, możecie sobie zrobić czerwone, możecie sobie zrobić um, jakiś jaśniejszy niebieski. Myślę, że fajny efekt i trochę tak jakby no, no wzmacnia ten ambient, który jest zdecydowanie strasznie słaby, jeżeli chodzi o, o standardowe rozwiązania od B M W, więc on jest trochę za słaby, a tutaj fajnie to działa. Tak, i jak otwieram drzwi, no to wraca do białego, zamykam i wraca z powrotem do niebieskiego. I tak jak tutaj macie, ja mam dual, bo mam dwukolorowy ambient, wybrałem sobie orange i niebieski. Tak wyglądają te moduły. I ogólnie polecam, efekt jest bardzo fajny. Zapraszam również do subskrypcji, komentowania. Myślę, że będę teraz stawiał, starał się regularnie wstawiać jakieś ciekawostki, jakieś ulepszenia, naprawy B M W. Pozdrawiam i dzięki, cześć!